W układzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie okrążają Słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale. Merkury to ja, jestem pierwszy i najmniejszy. Moja powierzchnia pokrywają ogromne kratery. Z panem pomogą, nie umiem dojść do zgody. Dzień z migotą, co w nocy bardzo masne. Brrr. Mam na imię Wenus, jestem druga w kolejności. Nie, nieustannie upał jest bezlitosny. Wiruję wolno, nigdzie się nie spieszę i bardzo jasno świecę się na niebie. To Ziemia! Witam serdecznie, czuję się świetnie. Zamieszkują mnie roślinki, zwierzątka i ludzie. Jestem trzecią planetą Słońca, moja atmosfera jest cudna. Mam dużo wody, więc śmiało padnę się ochłodzić. Ej, Dumas, planeta numer cztery. Bardzo się czerwienie, jestem cały zardzewiały. Mam najwyższe góry i od groma pylu. Ach! Nic nie widzę, znowu leci mi do oczu. W układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie okrążają Słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale. Joł, joł, Jowisz, największy olbrzym gazowy, piąty od Słońca, na pewno nie przeoczysz. Choć moja masa jest potężna niezwykle, to wszystkich planet kręcę się najszybciej. Siemanko, tutaj Saturn, też się składam z gazu, po moich pierścieniach poznasz mnie od razu. Wirują w nich kamienie, pył i spolodu, jestem szósty od Słońca, w głowie to zakoduj. Cześć, tu ja, lodowy gigant o imieniu Uran, na mnie się najniższa temperatura, słynna z blanego błękitnego koloru, jestem siódmą planetą i wiruję na boku. Na koniec się ja sobie trzy grosze wtrącę. Nazywam się Neptun i na dłużej okrążam Słońce. Tworzę huragany, co powalą wszystko, więc nie zdaj się ze mną, bo się zdmuchnę jak piórko. W układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie okrążają Słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one w stare, kręcą się wytrwale.